Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy temat wzmacniania naszej odporności, naszego organizmu. Dzisiaj przygotowałam trzy takie fajne mikstury, potrawy, jak to woli nazwać. I taką pierwszą będzie właśnie złote mleko. Złote mleko i złota pasta, no bo właśnie takie złote mleko najprościej jest zrobić, używając właśnie takiej złotej pasty. Jak ją robimy? W bardzo prosty sposób. Otóż do wody, szklanka, na szklankę wody na przykład wsypujemy mieloną, zmieloną kurkumę i troszkę czarnego pieprzu i na wolnym gazie to odparowujemy, czyli gotujemy bardzo wolno, aż się zrobi nam taka gęsta pasta. No i mając taką już zagęszczoną pastę, sobie ją przechowujemy w słoiczku w lodówce. No i mając, słuchajcie, taką gotową już pastę, możemy sobie zrobić złote mleko, czyli do mleka dajemy sobie łyżeczkę czy dwie łyżeczki takiej właśnie pasty, złotej pasty. Do tego dodajemy jeszcze sobie trochę cynamonu, troszeczkę startego albo pokrojonego imbiru, miodu i mamy wspaniałe złote mleko, które ma niezwykłe właściwości, no bo o kurkumie i o tych wszystkich składnikach to chyba już nie muszę znowuż po raz kolejny mówić, że mają wspaniałe właściwości wzmacniające, antybakteryjne, antywirusowe i pijemy sobie dla zdrówka. Kolejną taką miksturką będzie czosnek niedźwiedzi, a właściwie rośliną, bo z niego to z czosnku niedźwiedziego zrobimy sobie taką pastę na chlebek. Potrzebna będzie oczywiście taka świeża roślina, czosnek niedźwiedzi. No jeżeli nie mamy, nie mamy, bo jesteśmy poza sezonem, nie mamy zielonej roślinki, to możemy użyć suszonego czosnku niedźwiedziego. Również ma wspaniałe właściwości. No i słuchajcie, taką pokrojoną roślinkę sobie, ja tutaj użyłam pestki słonecznika, trochę oliwy z oliwek, soku z cytrynki, sól, pieprz. Przyprawy możemy dodać takie, kto lubi, swoje dowolne. No i miksujemy to i mamy wspaniałą taką właśnie pastę, która ma fajne właściwości wzmacniające nasz organizm, a możemy sobie ją trzymać w lodówce i zajadać sobie do różnych naszych chlebków. Trzecią, ostatnią już miksturką w tym filmiku, to będzie miksturką, właściwie to będzie cudowne danie wzmacniające, to jest rosół. No o rosole to chyba nikt, nikomu nie muszę mówić, rosół wszyscy lubią, różnego są jego warianty. Ja tutaj przygotowałam na bazie kurki rosołowej, ale oczywiście to każdy może dowolną. Jeżeli ktoś nie je mięska, to może być to bulion warzywny. W każdym bądź razie polega to na tym, że oprócz mięsa lub zamiast mięsa po prostu też dużo używamy warzyw, czyli marchewka, korzeń pietruchy, natka pietruchy, natka selera, korzeń selera, por, ząbki czosnku, zależy mówię też od, od ilości, jaką użyjemy. Ja tutaj użyłam trzy ząbki czosnku, trzy cebule, które będą zapiekane na ogniu. Wszystko to ładnie obieramy, wrzucamy na wrzątek, dodajemy przyprawy, a przyprawy też nie byle jakie, bo wiadomo, że musi być ziele angielskie dosyć sporo, liścia laurowego, czarny pieprz, sól, Przyrumieniona cebulka, te czosnki, to wszystko, wszystko się fajnie gotuje. Im więcej zielonego, tym będzie aromatyczniejszy bardziej rosół. No i to gotujemy na bardzo wolnym go ogniu, tak z dwie trzy godziny to tak minimum. No i zajadamy pyszny, wzmacniający rosół. Na tą porę roku teraz, co mamy, to będzie chyba najlepsze, co może być na wzmocnienie naszego organizmu. Także moi drodzy, w tym filmiku to będzie już wszystko. Ja wiem, że to tak pokru-, króciutko powiedziałam. Jeżeli ktoś chce zobaczyć szczegółowo, jak zrobić na przykład takie złote mleko, złotą pastę, to za-, w opisie oczywiście zostawię linki do filmików, w których szczegółowo pokazuję, jak to wykonać. Ja już dziękuję ślicznie za oglądnięcie tego filmiku. Oczywiście zapraszam do oglądnięcia kolejnych, a jeżeli filmik się spodobał, to bardzo proszę o pozostawienie jakiegoś śladu, łapki w górę albo komentarza pod filmikiem, za co wszystko bardzo dziękuję. No można oczywiście zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z innymi przepisami i zapraszam do oglądania kolejnych przepisów. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!